Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie na koncert piętnastego grudnia w piątek o godzinie dziewiętnastej w programie fantastyczna, bardzo, bardzo dawno nie grana w Opolu czwarta symfonia Gustawa Mahlera, jedna z najpiękniejszych symfonii w całym repertuarze. Jako solistka wystąpi Joanna Kędzior, solistka Opery Wiedeńskiej, między innymi. A oprócz tego dwie kompozycje Witolda Maliszewskiego, kompozytora, którego eksplorujemy tutaj dość intensywnie w Filharmonii Opolskiej. Najpierw Królewna Basia, to taka bajka na sopran i orkiestrę, w roli głównej ponownie Joanna Kędzior, oraz suita na wiolonczelę i orkiestrę w roli głównej solisty grającego na wiolonczeli pan Maciej Kułakowski. Gorąco zapraszam piętnastego grudnia o dziewiętnastej.